E, witam Was serdecznie, moi drodzy. E, dzisiaj chciałabym zapoczątkować cykl filmików e, o aromaterapii. Jestem właśnie w przepięknym miejscu nad morzem, w naszych nadmorskich lasach świerkowych. Za mną widzicie Morze Bałtyckie. I uważam, że jest to przepiękne miejsce do tego, aby rozmawiać o tym, czym jest aromaterapia. Aroma, czyli aromat, zapach mm, i terapia, mm, czyli pojęcie każdemu Was znane. Aromaterapia to terapia zapachami i tak samo jak dźwiękoterapia będzie terapią poruszającą zmysł naszego słuchu, tak samo jak masaż będzie terapią poruszającą zmysł naszego dotyku. Jedzonko będzie poruszało zmysły naszego smaku. Mm. Jakie tam są jeszcze zmysły? Jeszcze jeden został. Do węch, smak, wzrok. O, oczywiście. No kolory, koloroterapia <laughs> będą, będą leczyły nasze ciało poprzez zmysł wzroku. No i przejdźmy do aromaterapii, która jest naszym głównym zainteresowaniem w tym momencie, mm, czyli stymulowanie we zmysłu węchu po to, aby wprowadzić stan, ciało w stan homeostazy. Węch jest bardzo ważnym dla nas zmysłem i często sobie nie zdajemy sprawy z tego, jak, jak bardzo nasze życie jest zdeterminowane tym, jakie zapachy do nas docierają. I dzieje się to często na bardzo podświadomym poziomie, że przebywamy w miejscach, które, mm, które zgadzają się z naszym zapachem, z naszymi preferencjami zapachowymi, a te, które nam nie odpowiadają, automatycznie omijamy. Tak jest z ludźmi, tak jest z pomieszczeniami. Pomyślcie sobie o zapachu szpitalu na przykład, jak od razu nas to mm, zniechęca. Albo o zapachu mm, na przykład jakiegoś stęchłego powietrza, e, pomieszczenia takiego, wiecie, piwnicznego. Albo z drugą stronę zapach cukierni. Zapach to także smak i te dwa zmysły są bardzo do siebie zbliżone, są ze sobą połączone. I zapach ma ogromne znaczenie w tym, jakie mamy samopoczucie. Jeszcze nadmienię o feromonach, o zapachu drugiej osoby, że bywa tak, że jest taka osoba, której zapachu po prostu nie lubimy i nie lubimy przebywać w jej towarzystwie, a jest taka osoba, że ją powąchamy i tak mm, mm, ja, ja idę, ja w to idę, nie? <laughs> Więc, yy, więc idźcie w te zapachy, które was rzeczywiście pociągają, a poczujecie, że yy, sprawy idą gładko, że sprawy są, idą płynnie, że idą w zgodzie yy, z wami, z tym, co czujecie. Dzieje się tak dlatego, ponieważ yy, zmysł węchu jest yy, połączony z naszymi emocjami. Yy, w naszym mózgu jest taki obszar, który się nazywa układ limbiczny. Do niego docierają bodźce węchowe. Do niego również, z nim są również związane nasze emocje. Dlatego pewnie nieraz doświadczyliście czegoś takiego, że jakiś zapach przywołał jakieś wspomnienie dla wasze z dzieciństwa. A może nawet nie z dzieciństwa. A może mieliście coś takiego, że jakiś zapach do, doprowadzał was do, do nie, jakiegoś takiego, nie wiem, albo do namiętności, albo do jakiegoś takiego pobudzenia, albo do obrzydzenia. Różnie bywa z zapachami. Różnie bywa, dlatego aromaterapia jest bardzo szeroką dziedziną, która oferuje nam ogromne, ogromnie dużo zapachów.
W aromaterapii używamy zapachów, które z nami rezonują, które wprowadzą na, wprowadzają nas w dobry nastrój. Być może goździki, które ja osobiście uwielbiam i które dla mnie stanowią zapach e, ciepła, komfortu, ale też pobudzają mnie, energetyzują. E, niektórym mogą się kojarzyć z dentystą, ze znieczuleniem albo e, z jakimś takim niezdrowym syropem, cokolwiek, z chorobą e, i ten zapach nie będzie dla nich. Ja goździków używam codziennie w swoich perfumach i one, one mnie ogrzewają. Ten zapach mnie ogrzewa. Na szczęście zapachów jest tak wiele, jak tylko jest tak naprawdę roślin, bo aromaterapia to, to pośrednik pomiędzy królestwem roślin a naszym ciałem, ponieważ nie zawsze mamy dostęp do każdej rośliny. Tak jak ja dzisiaj jestem w tym pięknym sosnowym lesie, pełnym igieł, gdzie czuję to świeże powietrze i czuję taką rześkość, taki, mm, takie odświeżenie, mm, ale nie mam tego na co dzień. Dlatego aromaterapia daje mi takie narzędzie jak e, olejki eteryczne, jak kadzidła, mm, jak perfumy, jak odświeżacze. Mm. Dlatego aromaterapia jest terapią, która jest, nie wiem, zgubiłam wątek, <laughs> ale ma po prostu możliwość wpływania na nasze, samo, nasze samopoczucie. W związku z tym chciałabym Was zachęcić do aromaterapii. Będę o tym mówiła szerzej. Będę omawiała wszystkie, albo przynajmniej wiele z zapachów, które oferuje nam aromaterapia, to jaki mają wpływ na nas. Niektóre mają wpływ relaksujący, takie jak lawenda albo róża. Niektóre mają wpływ odświeżający, tak jak świerk albo mięta, albo eukaliptus, który niesamowicie działa na nasze drogi oddechowe.
Niektóre mają wpływ pobudzający, tak jak pomarańcz, tak jak pieprz. Są też afrodyzjaki, takie jak paczuli albo ylang ylang, który dla mnie jest... Nie lubię tego zapachu i próbowałam się do niego przekonać wielokrotnie, a natomiast w terenach Polinezji on jest uważany za bardzo silny afrodyzjak i yy, często używany przy różnego rodzaju ceremoniach. Więc, yy, więc po raz kolejny wraca ten wątek, że każdy z nas yy, ma swoje preferencje i każdy z nas ma do nich prawo, dlatego każdy z nas yy, powinien się kierować swoją yy, intuicją, jeśli chodzi o zapachy. I uważam, że jest to niesamowita podróż. Łączenie tych zapachów, wybieranie, dobieranie, dopasowywanie ich do różnych momentów naszego życia. Rano coś innego, po południu coś innego, wieczorem coś innego, kiedy chcemy yy, pójść spać, też coś innego. Yy, więc zachęcam Was do tej podróży. Uważam, że bardzo ona wzbogaca życie, że jest ona niesamowitym wsparciem w przeszkodach, które spotykamy na co dzień, takich jak zmęczenie, jak natłok, intensywność obowiązków, gdyż z chwili na chwilę może wspomóc nasz nastrój i zmotywować nas do, do działania. Jeśli chodzi o aromaterapię, to chyba na ten moment bym już zakończyła. Życzę Wam miłego dnia. Życzę Wam otwartych zmysłów. Cieszcie się zmysłami. Cieszcie się tym, co potrafi otrzymywać Wasze ciało poprzez zmysły, bo jest to niesamowita obfitość i każda informacja, którą przyroda i wszechświat ma dla nas do zaoferowania, bardzo wzbogaca nasze życie i naszą wewnętrzną mądrość. Trzymajcie się.